Nie wiem, czemu nic nie mówię, skoro nie będzie muzyki.
Poza, poza tym, w jaki sposób działamy ze sobą społecznie. E, interesują mnie też procesy fizyczne i takie neurobiologiczne, które zachodzą. E, ostatnio też zajmuję się działaniem, badaniem świadomości na takim poziomie empirycznym, powiedzmy.
Jest bardzo słaby. O. Jest mocna różnica. Zobacz, jak w to wszystko wmiesza się ten czarny mat. Na razie na mały pędzelek, którym robiłam. Ok. Lecimy z drugim okiem. Złapię i bardziej taki lotny. Pochylę głowę w dół. Zobaczymy, jak tu się przy... No jest taki półtrans. Zobaczymy, czy druga kanapka trzecia. Jest okej. I on podobnie się zachowuje.
Nic nie mówię, bo się jeszcze wstydzę. Czysta dychotomia. Jestem taka, a później... Uff. Nie, nie, po prostu no nie. Kiedyś, ja kiedyś byłam youtuberką. I miałam siedemnaście tysięcy subskrypcji.
This year. Yeah, how many? Hmm? Three. Please, have a seat.
Łódeczka Wergiliusza. Amerykańska podróba Szwedów.